Witam wszystkich. Jestem właśnie u Malinowego, mojego bardzo dobrego przyjaciela, Mareckiego. Kochani, polecam wszystkich takie przepyszne miejsce, bo naprawdę jest super. Ja bym najchętniej tu zamieszkał. Jak wiadomo wszystkim, idą chłodne dni, a wszyscy troszeczkę przybraliśmy na tłuszczyku, bynajmniej ja, i jest to spalać. I najlepiej, uwierzcie mi wszystkim, najlepiej jest to spalić, kochani, likierkiem kawowym. Likierkiem kawowym z takiego oto prostego przepisu Eleonory Trojan, o którym Wam Marecki wszystko opowie. Likierek lekki, przyjemny, przepyszny. Malinowy może to potwierdzić. A resztę opowie Wam Marek.
W poprzednim filmiku pokazywałem Wam przepis na wino kawowe, które jest tutaj w tym baloniku. Nastawione 4-5 dni temu, także świeży nastawik. Winko sobie powoli fermentuje i nie ma tu co robić z nim za bardzo. Także to winko będzie za jakiś czas dopiero. Za kilka miesięcy będę mógł o nim powiedzieć coś więcej. Na razie nie przeszkadza mu w pracy. A dzisiaj wykorzystamy ten sam surowiec, czyli kawę, do zrobienia likieru kawowego. Przepis ten będzie na około 4 litry likieru kawowego. I co będziemy potrzebować, żeby zrobić taki likier? Przede wszystkim alkohol, czyli tak, litr mocnego destylatu lub spirytusu. Ja akurat tutaj mam litr spirytusu, który użyję. W tej małej buteleczce jest 250 ml rumu ciemnego, 80% akurat, bo taki miałem. Może być 80, może być 40, jaki chcecie. Do tego 250 gram kawy mielonej, bądź też jak kupicie sobie ziarna i je zmielicie, to w każdym razie potrzebujemy około 250 gram kawy, 1,5 kg cukru i ewentualnie dodatkowo laska czy dwie laski wanilii, które dodadzą trochę waniliowego smaku do naszego likieru. I to wszystko. Pierwsze co, to musimy zaparzyć naszą kawę, więc idę w garku zagotować 2 litry wody i będziemy parzyć kawę. Ok, i mam tutaj w garku 2 litry wrzącej wody, gorącej, i w niej teraz będę zaparzał kawę. Pięknie pachnie, świeża kawa, świeżo otwarta kawa.
No i musimy to teraz odstawić. Niech się kawa zaparzy, fusy opadną na dno. Także spokojnie to na kilka godzin odstawiamy i później będziemy się tym dalej zajmować. Także to zostawiam i do zobaczenia za kilka godzin. Minęło kilka godzin, nasza kawa przestygła i możemy dalej z nią działać. Trzeba odcedzić fusy od kawy. Mam tutaj gęste sitko, którego będę używał. Jeżeli nie macie takiego gęstego sitka, to możecie przez zwykłe sitko odcedzić te fusy, tylko jeszcze gazę nałożyć na to sitko. Przy pomocy takiego gęstego sitka to nie jest potrzebna gaza, nie jest konieczna. I mam tu pojemnik, do którego przelejemy naszą kawę do likieru. Ok, kawę mam tutaj, fusy mam tutaj jeszcze w garku i tutaj jeszcze na sitku. Także tego się będę pozbywał. Bardzo wygodnie się przez to sitko odcedziło fusy i kawę. No i teraz garnek umyję, przeleję kawę z powrotem do garka i będziemy teraz w tej kawie rozpuszczać cukier. Te 1,5 kg cukru, które mamy, i ewentualnie wanilię, którą mamy do naszego likieru. Wanilię pokroję jakieś kawałeczki i w tym garku będziemy zagotowywać kawę z cukrem i z wanilią. Ewentualnie przy gotowaniu można zbierać szumowiny z wierzchu, jeśli się jakieś pojawią z kawy. No i po zagotowaniu odstawiamy to znowu na kilka godzin. Ok, kawę mamy zagotowaną i odstawiamy do przestygnięcia ją teraz.
Witam jeszcze raz w małej technicznej przerwie. Słuchajcie, powiem wam jedną rzecz, będąc w takim miejscu. Wiecie, jak się u Malinowego otwiera winko? Nie, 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 nie korkociągiem. Jak najszybciej. <laughs>
I po kolejnych kilku godzinach kawa z cukrem już ostygła. No i teraz będziemy mieszać już wszystko razem, tylko teraz tu jeszcze mamy trochę kawy, jeszcze tą wanilię, więc musimy to znowu odcedzić na sitku czy na gazie. Także już warto sobie przygotować większy garnek. Ja tu mam 10-litrowy akurat, bo musimy zmieszać teraz kawę z cukrem, dodać do tego spirytus i rum, więc to wszystko nam zajmie około 4 litrów. Także 5-litrowy garnek najlepiej, żeby był co najmniej. Także będziemy to teraz filtrować i mieszać.
No i co dalej? Mamy tutaj już kawę z cukrem, czystą, ładną. Bardzo ładnie pachnie. I będziemy teraz do tego dodawać tak, ten nasz alkohol, który mamy, czyli ten rum, 250 ml rumu, w moim przypadku 80%. Może być 80, może być 40%, może być dowolny. I litr spirytusu. Jeżeli macie destylat jakiś swój, to można użyć destylatu, tylko musi być dość mocny. No i w tym momencie mamy już wszystko. Musimy to wymieszać dobrze i spróbować smaku, ocenić. Jest to teraz moment dobry, żeby spróbować, jak smakuje nasz likier. Bo jak to wiadomo, jedni wolą słodszy likier, drudzy mogą woleć mniej słodki. I w tym momencie niech to się chwilę przegryzie, zaraz to spróbujemy i będę mógł ocenić, czy pasuje mi taki likier, bo ewentualnie jest teraz moment, kiedy można by ewentualnie jeszcze rozpuścić trochę cukru, jeżeli dla kogoś będzie za mało słodki, albo ewentualnie troszkę wody dolać, jeżeli będzie za intensywny smak, albo za mocny będzie likier. Wyszły tu prawie 4 litry. Powiedzmy, że są 4 litry likieru. Przy litrze spirytusu i 250 litrach tego rumu, który mam, przeliczyłem, że przy 4 litrach likier będzie miał około 28%. Także tutaj mam obecnie około 28% likier. Jeżeli użyjecie rumu słabszego, to tam kilka procent tylko jest mniej, więc przy 40% rumie to jest 25%, także przy 4 litrach. Także tyle ma nasz likierek. No i moim zdaniem jest słodziutki, smaczny. Nic już tu nie będę robił, jest bardzo dobry. Znaczy będzie dobry dopiero jak poleży sobie trochę. W książce zalecają, żeby pół roku przeleżakował przed piciem. Ja myślę, że za miesiąc to już go nie będzie, ale zobaczymy także. No i teraz ten nasz likier musimy porozlewać do ładnych buteleczek. Przygotowałem już sobie tutaj mniejsze i większe buteleczki. Razem koło 4 litrów, więc myślę, że wszystko się zmieści I będę teraz przelewał likier do buteleczek.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed.
No i mamy tyle przepysznego likieru gotowego. Szybko, prosto i przyjemnie możemy zapraszać gości na imprezę. W tym filmiku to tyle. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na nalewki, likiery, to piszcie w komentarzu tego filmu. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego. Niebawem otwarcie kolejnego sklepu stacjonarnego. Poinformujemy Was, gdzie i kiedy. Także obserwujcie nasz kanał. Jeżeli brakuje Wam ładnych buteleczek do nalewki czy tego likieru, to zapraszamy do naszego sklepu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.